Rządy autorytarne w Polsce tysiąc dziewięćset dwadzieścia sześć do tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć. Tutaj może na początku powiedzmy, czym jest autorytaryzm, a jest to taka forma sprawowania władzy przez jednostkę albo też grupę ludzi skupioną wokół tej jednostki, czy też wokół armii albo jakiejś partii. W takiej formie sprawowania władzy nadal są zachowane pozory systemu demokratycznego, ale ograniczone są uprawnienia władzy ustawodawczej na rzecz władzy wykonawczej i ograniczone są swobody obywatelskie. I o ile opozycja istnieje, jednak nie ma żadnego wpływu na sytuację polityczną. A ta władza autorytarna to po prostu władza, która jest skupiona w rękach przywódcy i tego jego najbliższego otoczenia. W Polsce trzeba powiedzieć, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku ukształtował się taki specyficzny rodzaj rządów autorytarnych. W przypadku Polski Piłsudski nie zarządzał w sposób osobisty, bezpośredni, lecz przez wiernych, oddanych mu ludzi, którzy zajmowali te najważniejsze stanowiska w państwie i nazywano ich sanacją. Sama sanacja to uzdrowienie, czyli nazwa tego obozu Piłsudczyków, którzy rządzili w Polsce od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, ponieważ oni byli u władzy nawet po śmierci Piłsudskiego. Bardzo tutaj ważną sprawą jest, że w tym tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym bardzo ważną sprawą jest to, że po zamachu majowym nie doszło do rozwiązania parlamentu, tylko zajął się on opracowywaniem tak zwanej noweli sierpniowej. A były to poprawki do konstytucji, konstytucji marcowej, które miały spowodować, że te kompetencje władzy wykonawczej ulegną zwiększeniu. I drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku ogłoszono tą nowelę sierpniową i według niej prezydent mógł wydawać dekrety z mocą ustawy, mógł rozwiązywać parlament przed upływem kadencji tego parlamentu, uszczuplono uprawnienia Sejmu, czyli pozbawiono go prawa samorozwiązania się, wzmocniono pozycję rządu w sprawach budżetowych, tworzono stanowisko generalnego inspektora sił zbrojnych, który był odpowiedzialny tylko przed prezydentem, dekretem prezydenta. Więc wszystko to spowodowało, że rozpoczęło się takie utrwalanie rządów autorytarnych. Z tych najwyższych urzędów państwowych usunięto osoby, które były niechętne tym zmianom, niechętne Piłsudskiemu, wprowadzono cenzurę i ograniczono wolność prasy. Niestety obecnie o tym się rzadko pamięta, ale tych zmian było sporo.
Tutaj nie wspomniałem, że powstał też bezpartyjny blok współpracy z rządem, B B W R, który głosił takie idee solidaryzmu społecznego, czyli taki wspólny interes wszystkich istniejących klas. I oczywiście na czele tego B B W R-u stał Walery Sławek, który był bardzo bliskim współpracownikiem Piłsudskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku doszło, doszło do starcia pomiędzy tym rządem a Sejmem. Posłowie po prostu zażądali ustąpienia ministra Czechowicza za jego nadużycia finansowe. Ale w trakcie tej afery po prostu powołano kolejny rząd, nowy gabinet, który miał rządzić, łącznie z nowym premierem, z premierem Kazimierzem Świtalskim. I trzeba pamiętać, że ten nowy rząd już składał się, składał się nadal z tych najbardziej zaufanych współpracowników Piłsudskiego. I ten rząd został nazwany rządem pułkowników, ponieważ jego członkowie, członkowie tego rządu przeszli przeszkolenie wojskowe. Tutaj ten rząd już prowadził politykę bardzo twardej ręki. On mocno wpływał na dławienie opozycji, na ograniczanie swobód obywatelskich, a opozycję nazwano centrolewem. Od składu, jaki był w tej opozycji, czyli, pan, pa, czyli partię Centrum i Lewicę. I ten centrolew to był P P S, P S L Wyzwolenie, P S L Piast, Stronnictwo Chłopskie, Narodowa Partia Robotnicza i Polskie Stronnictwo Chrześcijańskiej Demokracji. Oni domagali się, żeby przestrzegano prawa konstytucji i żeby ten rząd senacki ustąpił, a ten narastający kryzys ekonomiczny, to gigantyczne pogorszenie się warunków życia, żeby coś z tym zrobiono. No ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku doszło do wyborów, wyborów zwanych wyborami brzeskimi, gdzie ten osłabiony centrolew przegrywa, no ale nawet B B W R wypada słabo i trzeba powiedzieć, że wyniki tych wyborów zostały sfałszowane. Po wyborach, po tych wyborach w trzydziestym roku Piłsudski zrezygnował ze stanowiska premiera i je oddał, chociaż rząd dalej był zdominowany przez tak zwanych pułkowników. Oczywiście tej sanacji nie udało zagłuszyć się protestów opozycji. To poparcie społeczne zaczęło spadać. Poparcie społeczne oczywiście w stosunku sanacji. Duży udział w tym również tego, jak ta sanacja odnosiła się w stosunku do polityków, do ludzi, ale rozwiązano to w ten sposób, że przywódców opozycji aresztowano, no a później wypuszczono ich za kaucją. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku wytoczono im procesy, wymierzono kary od półtora do trzech lat więzienia.
Trzeba pamiętać, że część z nich odbyła karę, część z nich wyemigrowała na przykład do Czechosłowacji. W tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, kiedy upłynęła kadencja Mościckiego, a nie posiadał on kontrkandydata i opozycja dodatkowo zbojkotowała wybory prezydenckie, więc Mościcki pozostał prezydentem dalej. Więc Mościcki został prezydentem dalej. Tutaj musimy zaznaczyć, że nadal część społeczeństwa popierała sanację, część społeczeństwa była przeciwko. To należy zaznaczyć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku doszło do zabójstwa ministra spraw wewnętrznych Bronisława Pierackiego. Dokonali tego nacjonaliści ukraińscy. Powstał obóz odosobnienia w Berezie Kartuskiej. Trafiało się tam nie na podstawie wyroku sądowego, czyli nie na podstawie zgodnego z prawem wyroku sądowego, tylko po decyzji sędziego śledczego. I oczywiście trafiali tam ludzie, którzy byli podejrzani o działalność terrorystyczną, ale też przeciwnicy władzy. Tu należy wspomnieć, że w tym miejscu, obozie odosobnienia w Berezie Kartuskiej, znęcano się nad znajdującymi się tam więźniami. Czyli, czyli przy okazji walki z działalnością terrorystyczną walczono również z opozycją. A działalność ustawodawcza sanacji szła w, nadal w kierunku umocnienia swoich rządów i ograniczenia, maksymalnego ograniczenia szansy na jakąkolwiek reakcję opozycji. Dlatego też dokonano zmiany w konstytucji i mowa tutaj o konstytucji kwietniowej z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku i to ona, tak w sposób formalny, już zatwierdziła istnienie systemu rządów autorytarnych. Pamiętajmy, że duży wpływ na tą konstytucję miał sam Józef Piłsudski. Dalej wzmacniano w niej rolę władzy wykonawczej, pozycję prezydenta. To on był odpowiedzialny według niej tylko przed Bogiem i historią, więc nie ponosił odpowiedzialności przed żadnym z organów władzy. Wzmocniono również władzę rządu, uniezależniając go od Sejmu. Po prostu mógł robić prawie co chciał. No oczywiście w miarę tam się pilnowano. Prezydent stał się zwierzchnikiem sił zbrojnych, decydował o wojnie, o zawieraniu pokoju, mógł rozwiązywać parlament, miał prawo mianowania premiera, ministrów, najwyższych urzędników i jednej trzeciej z senatorów. Gigantyczna władza. Ale dwunastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku zmarł Józef Piłsudski i tutaj doszło do rozbicia w samym tym obozie sanackim i do walk o władzę.
Walery Sławek rozwiązał B B W R. Generalnym inspektorem sił zbrojnych został Edward Rydz-Śmigły, a o to, kto będzie prezydentem, spierali się Ignacy Mościcki i Walery Sławek. Oczywiście Mościcki tą konfrontację wygrał. A wewnątrz sanacji powstały dwa obozy. Grupa Zamek i grupa Giż. Grupa Giż to generalny inspektor sił zbrojnych. Była to grupa, która skupiała się wokół marszałka Edwarda Rydza-Śmigłego. Grupa Zamek to grupa, która była wokół prezydenta Mościckiego i wicepremiera Kwiatkowskiego. Ale oczywiście dogadano się i w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku powstaje rząd Felicjana Sławoja Składkowskiego. No i był to ten najdłużej istniejący z wszystkich rządów drugiej Rzeczpospolitej. Tamte były bardzo krótko. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku powstaje Obóz Zjednoczenia Narodowego, OZON, który jest przewodzony przez Adama Koca, później przez Stanisława Skwarczyńskiego i on miał za zadanie skupiać wokół siebie te wszystkie siły sanacji, dla których oczywiście największym, najważniejszym celem jest dobro państwa Polski. No i trzeba pamiętać, że cały czas propagowane były idee solidaryzmu społecznego w oparciu o kult Piłsudskiego. Niestety, ale jest to taki fragment naszej historii nie do końca przez wszystkich rozumiany, znany, ale warto powiedzieć, warto wiedzieć, że w naszej historii był okres, kiedy to tego typu władza, można powiedzieć, przez te trzynaście lat istniała i mocno wpływała poprzez swoją działalność, żeby tą swoją władzę wzmacniać. I pamiętajmy, że Druga Rzeczpospolita, polityka, rozwój, stosunki wewnętrzne, zewnętrzne to naprawdę bardzo, bardzo burzliwy, ale też bardzo ciekawy moment. I chociaż nie są już to czasy tak odległe jak czasy zaborów, czy też wcześniejsze, jednak myślę, że są to, można powiedzieć, czasy o wiele mniej znane i rozumiane przez większość ludzi niż na przykład nasze istnienie w siedemnastym, w piętnastym wieku. Chyba że jestem w takiej bańce. Ale fragment historii, który warto znać i może kiedyś podsumujemy, w jaki sposób wpłynęło to na rozwój drugiej Rzeczpospolitej i jak to wszystko przekładało się na życie takich zwykłych ludzi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.